<laughs> Muffinka, cześć!
Hejka! Hejka, Kitek. Zobaczcie, czekaj, czekaj. Ej, czym się skaka? Ej, tak, dobra.
Ty jesteś... Nie, ty jesteś jak... To jest akselot, a może świnia?
Poczekaj.
Zobacz do góry, jak to wygląda.
Miałeś kupić świnię.
Znaczy kupić, to się po prostu dodaje. Zobacz.
Patrzcie, zobacz, ale weź nie od dołu.
No ale jak nie?
No jestem świnią!
To jest świnia? To jest aksolot.
To jest świnia! Aksolot miał takie coś z boku.
No ale to ten jest taki też.
Jestem świnią.
Dobrze, może być świnką. Ups.
A daj mi od... Au, dzięki.
Zjedz. To jest dobre.
A może...
Ale czemu ty się patrzysz na mój ekran?
Tak, jestem świnią, bo ja chcę się patrzeć na siebie.
<laughs>
Ja się patrzę na siebie, jestem świnią.
Ale no to tutaj jesteś. Teraz musisz się ogarnąć w swojej grze, a nie.
No dobrze, ale poczekajcie, posłuchajcie. Kitek, jeszcze pracujemy nad tym, żeby być wróżką, ale jestem póki co świnką, tak jak Milki, bo...
Nie, nie będziemy pracować nad tym.
Milki Secret Boxową świnką jestem, także się mega cieszę, jeśli zostawicie dużo kciuków w górę, to na pewno będę wróżką.
Tak, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebyśmy razem kontynuowali serię. Tak jak widzicie, Muffinka już ma swoje konto, ma komputer, żeby grać w Minecraft, a teraz przemierzamy razem.
Tak, właśnie, chodź Kitek.
Zobacz, zobacz, zobacz. Widzisz taką roślinkę?
My, no, to nie jest kwiatek.
To jest roślinka, to jest roślinka, podejdź tu.
A czy...
Zobacz. Ty musisz patrzeć tu!
No!
Ania zamiast patrzeć do siebie w monitor.
Patrzę na mikrofon, jak coś mówię, jak kazałeś!
Ale nieważne, ale chodź tutaj, zobacz, patrz.
Ale jesteś...
To daje patyczki. Musisz podejść tutaj, chodź ze mną.
Aha.
Patrz się na swój ekran i mów w moją stronę.
Dobra, zbieram patyczki.
Dobra.
Poczekaj, chciałam ci coś powiedzieć.
Ale, no, musimy drzewko znaleźć, patrz.
Znaczy widzom coś powiedzieć. Musimy wytłumaczyć widzom, ponieważ na moim odcinku mówiliśmy, że jeszcze nie mam laptopa, ale Kitek tak się zawziął, żebyśmy razem zgrali, że kupił tego laptopa, więc się mega cieszę, jestem mu mega wdzięczna, także dziękuję.
No.
Kitek, aaaa!
Patrz, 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 podejdź tu.
Patyk, patyk, mam patyk. Gdzie?
Muffinka, tutaj musisz, tu musisz stanąć, zobacz, tu musisz stanąć.
Gdzie ty jesteś? O matko, ty chcesz mnie zepchnąć?
Nie, ja cię nie zepchnę.
No i? <gasps> Ale jesteś frajerem! O matko!
Jak ty mówisz? Wyjdź teraz stamtąd.
Ale frajer!
Musisz stamtąd wyjść.
Nie, ja tu zostaję.
Ej, a...
Ja sobie teraz płynę.
Dobra, ja zbiorę na szybko drewno, żeby cię uratować.
Serio? Musiałeś to robić? O, kwiatuszki!
To jakie kwiatuszki?
No tutaj.
Gdzie ty masz kwiatuszki? To nie są kwiatuszki, to jest miedź.
Serio? Ja mogę ją wydobyć?
Najgorsze, że ja widzę to, co ona robi. Tak, jakbyś miała kilof.
Aha, dobra, okej. Ból, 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 ból.
Czy ja mogę cię stamtąd... Ty robisz?
Nie wiem.
Wyjdź z tej wody!
Próbuję nie utonąć.
Musisz wykopać. Patrz, tam masz na przykład piasek po boku. Najłatwiej ci będzie kopać piasek.
Piasek?
Tak, piasek. Ale nie pod wodą.
Kopie się piasek, jak już się jest ból, ból, ból.
No nie ból, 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 tylko zobacz.
No co ja mam zrobić?
Mufina, wyjdź stamtąd.
Kitek, czemu mnie tu wziąłeś?
Nie rób żartów sobie.
Wziąłeś mnie tutaj, to teraz sam się...
Ja mam autoskok włączony. Czekajcie sekundę, wideo set... Nie, controls.
O, tu jest jakiś piasek faktycznie. Czy ja mam to zebrać? Nie?
Zobacz, tu muffinka.
Nie?
Do góry. Kitek jest u góry. Czekaj, już robię sobie crafting, już idę po ciebie.
Kitek, sam mnie do tej wody wpakowałeś, więc się nie wymądrzaj.
Dobra, zrobimy tak, bo to będzie chyba najłatwiejsze.
Ból, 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 ból.
Nie, to się tak nie robi.
Kitek, bo ja tutaj moczę swoje piórka. Znaczy nie piórka w sumie.
Tak się robi.
O, tu jesteś, hejka. Czy ja mogę ci tam coś walnąć i rzucić tym kijem w ciebie?
Przestań, chodź.
A gdzie ja jestem?
Dobra.
Chodź.
Uderzyłam się w główkę. O, matko! Kitek!
Co? No chodź tu!
Co ty tu robisz? A to schody do nieba? Skąd to się wzięło? To tego nie było.
No, bo ci pomogłem, żebyś wyszła, chodź.
Aha, to najpierw mnie tu wpakowałeś?
No chodź!
No próbuję stąd wyjść!
Spację. Tu tam jesteś pod drabinką i musisz trochę od boku, tak jakbyś przeszła na... Wyobraź sobie, że blokujesz się teraz od drabiny. O, musisz podejść bardziej od przodu drabiny, a nie od boku i się blokować o nią.
Aha, okej. Podpłynę.
O matko, 3 godziny później.
Czekajcie. Ale niewygodnie jest na tym laptopie.
Jak niewygodnie, weź myszkę do góry. Czemu ty się patrzysz w dół? Ty patrzysz sobie pod nogi zamiast... O, i płyniesz w stronę drabiny. O, no, o!
O, udało się.
Nie wierzę, jest, mamy to.
A teraz jestem tutaj.
I teraz spacja, spacja i W.
Gdzie ty jesteś?
Wow!
Poczekaj, Kitek.
Gdzie ty jesteś? Słuchaj, mam pytanie.
Tu jestem. Słuchaj, poczekaj.
Nie, poczekaj, nie, poczekaj. Spójrz.
A spojrzysz się na mnie?
Czy ty... No gdzie jestem? No przed tobą.
Aha. Masz za swoje!
Chodź tam.
Jak mogłeś? O nie! Znowu wpadłam.
Nie, dobra, idziemy. Ja idę w tamtą stronę, bo potrzebujemy jedzenia. Czy ty możesz wypłynąć stamtąd i iść ze mną?
No dobrze.
<laughs> Ja nie mogę. Ale...
To nie jest takie łatwe.
To jest łatwe, gdybyś normalnie trzymała...
Uczę się cicho.
O, ty! Gościu tam idzie!
Kto?
No chodź tu, szybko.
Ale spadłam.
Mam dość. Nie zaczęliśmy 5 minut nagrań.
Nie.
Mamy 5 minut nagrań, a ty wchodzisz...
Było trzeba mnie tutaj mądralo nie wpychać. Co ty w ogóle sobie myślisz?
Dobrze, chodź, zobacz, teraz idziesz tędy, tą kładką. Idziesz tą kładką.
No.
Tylko nie niszcz jej, idź. Idź, bo ona się zawali tak jak tamto.
Dobrze.
I zobacz, tam byli goście. Bo tutaj jest...
Jaki zamek! Ale twierdza, to będę księżniczką.
Nie, tu jest wioska NPC-ków. I zobacz, o, mufina, zobacz, to jest twoje pierwsze zadanie. Widzisz to takie sianko?
No.
Musisz je rączką niszczyć i zbierać. Zbieraj to sianko, a ja w tym momencie pójdę do kowala.
A po co mi?
No zbieraj, zbieraj, tylko to sianko.
No zbieram!
Całe, całe, wszystkie. Uuu, diament mam! Ha!
Czy nikt mi tego nie zabierze?
Ja mam diament. Diamencik mam!
Jak w Toca Boca!
Nie, ja nie jak w Toca Boca.
Nie? Kitek, widzę cię.
Robić.
Idę do ciebie. Cześć, Kitek.
Cieszymy się. Zebrałeś to sianko?
Tak, zebrałam.
Teraz zobacz, weź sianko, naciśnij crafting.
Co mam nacisnąć? Aha, okej, dobra.
Powtórz to, co ja zrobiłem.
A ja nie patrzyłam, co ty zrobiłeś.
Złap sianko.
Teraz marudzisz, że ja nie mogę.
Otwórz to. Wrzuć to. Zrób to. I masz chleb.
I czym ty przytrzymujesz?
Ale po czemu? No wyjmij wszystko shiftem.
Aha.
Już cię uczyłem ostatnio. Tak samo zrób. Pierw to, wrzuć shift, żeby przerobić wszystko na raz.
Aha! Aha, okej, dobra, już mam.
Ja już, i mamy po 30, ja już mam 30 chlebu.
Jak ja mam z craftingu wyjść?
Escape.
Aha, dobra.
Super, mamy teraz wszystko. Zobacz, tam się zrobiło wielkie zebranie. To są NPC-ki. Chodź, chcesz ich przestraszyć?
Nie.
Chcesz ich przestraszyć, czy nie?
Nie.
Zobacz, musisz uderzyć w ten dzwon. To one zaczną uciekać.
Serio?
Tak, no uderz w ten dzwon.
Który dzwon?
Prawym.
A, tu jest dzwon.
To jest nie, tu jest dzwon. O, to!
Ej.
Czy to jest prawy przycisk myszy?
Nieważne.
Zobacz, jak uciekają.
Hejka!
<laughs>
Hejka, poznamy się. Cześć, jestem świnką.
Nie, jesteś nubkiem.
Jestem świnką.
Kot! Kot, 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 tu jest kot, kot.
Gdzie? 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 Ja widzę ciebie, Kitek.
Tu jest kot.
Ty jesteś kotem.
Kiteł, tu jest kiteł, zobacz, kiteł!
O, jaki Garfield! Ej, no nie! Nie uciekaj!
A tam jest rafa kolalowa.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Lafa kolalowa tam jest. Zostaw kota.
Gdzie? No ucieka przede mną.
Masz dla niego rybę, żeby mu dać?
Nie mam chlebek.
No to musi... No to on chleba nie je.
Gdzie ty idziesz, kanciasto porty?
Musisz rybę złowić. Chodź, Ania, idziemy szybko. Wszystko mamy. Mamy jedzenie, możemy iść.
To jest kaktus! Czy ja mogę go zebrać?
Tak, tego małego możesz. Z doniczką.
O, mam doniczkę z kaktusem.
Okej. I teraz chodź. Chodź, chodź, muffinka, idziemy.
Idę.
Teraz tak, musisz tu poskoczyć.
Idę.
Zobacz, i tu jest tak. O, ty, co to jest? O, portal! Znaleźliśmy portal, chodź, szybko, portal! Zobacz, to jest portal.
Złoto!
To jest portal. O, ja mogę zebrać złoto, bo ja mam kilof.
To nie wygląda jak portal.
A masz, dam ci kilof, masz kilof.
Jest jakaś taka wiertło.
Twój pierwszy kilof.
Dzięki.
Tu pod ziemią jest skrzynka, musimy ją znaleźć, mufina.
Czyli dropiemy.
Co?
Drapiemy.
Tak, drapiemy. Kop w dół.
Kopię.
Kop.
A co ja zbieram? Piasek?
Piasek.
Okej, fajnie. Mogę szkło zrobić chyba, co nie?
Tak, skąd wiesz, że można z piasku zrobić szkło?
No bo z tego się robi...
Pamiętasz?
Z tego się robi szkło, geniuszu!
Ty coś pamiętasz z Minecrafta, czy ogólnie?
Nie, po prostu pamiętam, że z tego się robi szkło.
Okej.
Uczyli mnie w szkole.
Dziwne. I może łopaty sobie zrobimy, co? Trochę nam chyba zajmie.
Tak, bo już niedługo zima, śnieg idzie i trzeba będzie odśnieżać. To masz rację.
Ty, dobra. Wow.
Czy ja cię mogę zgnieść tym piaskiem?
Wow, uważaj, bo tu jest lawa.
Lawa! Mogę zabrać lawę?
No, teoretycznie możesz, jak masz wiaderko.
Nie mam wiaderka.
Ty, ej, ty coś pamiętasz dalej.
Co to jest?
Wejdź do mnie.
Ta.
No to jest kamień, który właśnie przy portalu, który niszczę.
Aha. No jak cegła. A ja mam do tej lawy wskoczyć?
No nie, ale mamy szukać, tu będzie gdzieś skrzynka, tylko ja nie wiem gdzie. Mufina, gdzie jest skrzynia?
Coś ty mi wskoczył.
No nie ma skrzyni, Mufinka, pomóż mi znaleźć tą skrzynię.
No szukam! Wow, lawa.
Co?
<laughs> No to jest idealny moment, żeby skończyć.
Wyszedłem z gry. Nie tak skończyć.
No tak.
Zapalę się, pomóż mi, a nie.
A ja nie mam wody, sorry.
Pomóż mi, proszę cię!
Mogę podmuchać. Fu, fu.
No nie, pomóż mi.
A co ja mam zrobić?
Sam wyjdę z tego.
Daj mi spokój.
Szybko! Szybko! Jest! Uratowałem się. Co prawda grałem system. Chodź tu, zobacz. Ty musisz w końcu poznać pana Creepera.
A gdzie ty jesteś?
Chodź, na górę. Wyjdziemy stąd, wyjdziemy stąd.
Aha, a jak ja mam wejść na górę? A, dałam radę. O ja, ale jestem zdolna.
Zobacz, tam jest pajączek.
O matko, gdzie?
Tam jest pajączek.
Fu, fu, fu!
Duży, taki duży.
Idę stąd!
Chodź, chodź, idziemy. Na szybko zbudujemy swoją pierwszą bazę.
Nie, to już w kolejnym odcinku.
Tak, ale to chociaż taką, żebyśmy mieli, kochanie, no. Gdzie ty idziesz? Nie przytulaj pana pająka.
Aha, fuj, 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 fuj.
Nie patrzysz się na mnie i mówisz fuj, dzięki. Miło, idziemy na tą górę. Tu na górę. Szybko, szybko, mufina. Zobacz, tu jest drzewko.
Ta dupa.
Umiesz zbierać drzewko? Czy ty masz crafting? Czy ty masz w ogóle coś, żeby zebrać drzewko? Masz patyk? Daj mi patyk. Dawaj patyk. Patyka dawaj.
A jak mam dać? No mam dwójkę.
No i ku naciśnij, to mi rzucisz patyka.
Ku? Okej, trzymaj.
Dobra, zrobimy ci siekierkę i będziesz rąbać drewno.
Ale wiocha.
Dzisiaj jesteś drwal mufina, co ty na to?
Jestem świnką.
Nie jesteś drwalem, bierz tą siekierę i tnij to drzewo.
Nie jestem twoim robotnikiem.
Postawimy. Jak to nie? Zrobię ci prezent. Chcesz?
Nie.
Chcesz zbroję?
Nie.
Złotą.
Wróżki?
Złotą zbroję.
To nie.
No zobacz, jaka ładna, złota. Ale masz, załóż sobie.
Czy ja te liście też mam zbierać?
Nie, liście nie.
A, okej, sorki.
Masz tylko drewno zbierać. Zobacz, patrz.
Wow, jak jasno. Ale fajnie jasno.
Piecyk. Tutaj też masz drzewo.
Księżyc! Cześć, księżyc!
Ej, musimy stąd popłynąć. Tam wyspa jest po prostu za mała na nas dwoje.
Aha, dzięki.
Za tobą!
Co za mną?
Bigo! Bigo!
Pająk.
Bigo, no!
No bije!
Podejdź do niego.
Nie, bo ja się go boję.
Dobra.
O, jaka jestem mega. O matko, tak!
A ty go dobiłaś? Jeszcze mi zabrała! Co z...
Ale mega! Ej, czy ja właśnie złam miecz?
Co? Jaki miecz?
No takie coś.
Nie, to znaczy, że zabiłaś pierwszego swojego potwora w życiu.
A. Dobra.
A wy, jeżeli chcecie więcej odcinków razem z Muffiną, co będzie mega ciężkie dla nas, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i napiszcie w komentarzu przede wszystkim Muffina.
Dzięki. Pa.
Napiszcie, piszcie w komentarzu Muffina, tak wtedy Muffinę zabierzemy na przygody, tylko tak jak widzicie, to jest mega ciężkie, co tu się dzieje, ponieważ Muffinka nam tutaj troluje grę.
Mufina! Nieprawda.
Trolujesz grę.
Ty jesteś frajerem.
Czy da się pochodnie założyć na głowę?
Ty mnie wziąłeś do wody.
Nie da się. Jak? Co?
No tak.
Muffina, pójdź, tu będzie nasz przyszły domek.
Uj.
Tylko szkielet idzie nam nawalić.
Dobra, to my kończmy ten odcinek.
Szkielet idzie nawalić! Bij go!
Kończ ten odcinek!
A czego za... Weź, pomóż mi!
Oj, strzela!
No, wrzućmy go! Zleciał!
Zleciał.
Nie, tutaj stoi. Leć, spadł, dobra, nie zobaczy nas już.
Okej.
Ostatnie takie spojrzenie na naszą pierwszą wyspę w Minecraft. A czy ty tu wejdziesz w ogóle? Czy będziecie... <gasps> O matko, jak tu pięknie.
Okay. No poczekaj, czekaj!
O matko, jak tu pięknie.
Wow.
Tutaj. Tu!
No to też pięknie.
Tutaj, stej, zobacz!
No patrz, au, posuń się.
Rafa kolalowa!
<gasps> Wow! Ja mogę tam skoczyć?
Lafa kola... Dobra, jeżeli taki odcinek wam się podobał, gdzie męczyłem się z Muffiną jak grać w Minecraft, to zostawcie łapkę w górę.
Dzięki. Cześć, to ja.
Tak, to ty.
Ja muszę się pokazać z każdej strony.
Pokaż, patrz, stań. Albo na tle lafy kolalowej, zobacz.
Łapkę w górę, subskrypcję.
I dzwoneczek, i będzie więcej odcinków z Muffiną, ale ja nie wiem, czy ja podołam psychicznie, tak więc dajcie mi odpocząć.
Tak. I nieprawda, przestań.
Jeżeli pod tym filmikiem będzie dużo łapek w górę, co ty robisz?
<laughs>
To już niedługo nagramy drugi odcinek.
Ile łapek w górę? Tu musiał.
No 1000.
Dobrze.
Znowu 1000 łapek w górę i nagrywam z Muffiną kolejny odcinek.
Ała.
Co? To nie ja. Tak więc zostawcie subskrypcję.
A my widzimy się w kolejnym odcinku.
Na razie wszystkim!
Pa!